Siema, tutaj Szum, dzisiaj trochę nietypowy odcinek, bo obejrzymy sobie pierwszy gameplay z Age of History trzy, który się w ogóle pojawił, jakby to jest pierwsza taka grubsza zapowiedź, którą otrzymaliśmy, więc tutaj macie oczywiście link do tego filmu macie w opisie. No a my będziemy zaczynać, zostawcie suba, y, łapkę w górę dla zasięgu, no i lecimy. No i dobra, to menu, menu wygląda całkiem w sumie podobnie jak teraz. E, nic tutaj w sumie nadzwyczajnego nie ma. Co my tu mamy w ogóle? Jakieś... E, już, mamy jakieś chyba nowe, nowe rzeczy. Największy... A, dobra, bo to jest te... Będą nowe jakby rodzaje chyba tych jednostek czy coś takiego. E, będzie można... Będą czołgi opancerzone będzie. Ale tu mają... Kurczę, inaczej, inaczej to wygląda. E, ale jak na razie to w sumie dużo tu mamy pustkowia. Jak to w Europie będzie wyglądać, to w sumie będzie ciekawsze. W sumie to w sumie nie wygląda jakoś inaczej niż wyglądało wcześniej. No i dobra, i teraz przechodzimy do gameplayu. Co my tu mamy, jakie pieniądze mamy? Jednostki to są chyba? Mi się wydaje, możemy sobie zwiększyć, zmniejszać prędkość. Tu mapę mamy. To wygląda podobnie jak w Hearts of Iron w sumie, jak to mamy. W ogóle jak chcecie jakiś odcinek z Hearts of Iron, to piszcie w komentarzu, co by można z tego nagrać, bo chyba tam trochę ogarniam. Yy, no i nie wiem, sobie tutaj mamy jakiś papier w ogóle, co, co to jest? Mamy to samo co wtedy, czyli i, ile jest ta prowincja warta. A w sumie to, to już jest całkiem rozwinięte. W ogóle tutaj jakieś chmury są. Zobaczcie, tutaj ta gra idzie, idzie równo i w ogóle zmianą chyba, którą najbardziej zauważyłem, dobra, czekajcie. Zmianą, którą najbardziej zauważyłem, to jest chyba to, że nie mamy tur. Tutaj mamy po prostu czas, tak jak macie w Hearts of Iron. Jest tak samo. W ogóle jestem ciekaw, jak będzie wyglądać właśnie system relacji. Co my tu mamy? Option, ne, możecie być ne, neutralni. Macie napisane, z kim jest w wojnie, poprawienie relacji, jakby pogarszanie relacji i kto, kto jest wrogiem i kto jest pakty defensywne, pakty obronne. I tak będzie wyglądać jakby menu do poprawienia tego, czyli możecie tutaj dekla-, de-, jak naciśniecie na państwo, to deklarujecie wo-, wojnę. Także no całkiem nieźle. W sumie to wygląda całkiem fajnie. Jak na razie ta flaga też jest trochę inna. O, i w ogóle mamy budżet trochę inny. Możemy... Ja cofnę chwilę. Total income, czyli to ile zarabiamy. Razem, e, wojsko.
Ris, e, koszt badań. No cał, całkiem nieźle. Nawet inflacja jest dobra, i to jest, to jest serio rozwinięte. Ale dobrze wygląda zmienianie rządu. Tutaj możecie sobie zmienić. I serio, to wygląda jak dla mnie mega dobrze. Dużo lepiej niż wtedy. Mamy tutaj, jak stolica wygląda nawet. Rząd jaki mamy, co nam daje. To dużo lepiej. I to jest, chwila, co to było? To była asymilacja, czy co to było? A nie, to ten, dobra, to są konstrukcje jakby, które możemy budować. Fajnie. Dobra, my nawet możemy sobie zmieniać jakby rządzących. To jest serio mega, mega fajne. Bo wcześniej takiej opcji nie było i na przykład sobie graliście pięćset lat po tym, jak Andrzej Duda rządził i nadal go mieliście, nie? To było trochę słabe. E, zobaczmy dalej w sumie, co tu będzie. Bo tutaj właśnie macie drzewka, jakby template'y do rozwijania. W sensie, jakie template'y? Technology Tree macie, tak samo jak w Hearts of Iron się możecie rozwijać. Co my tu mamy w ogóle? Barracks, Town Hall. E, te, war, możemy się jakby w kilku jakby różnych kierunkach rozwijać. To jest serio fajne. Ciekawe, czy każde państwo będzie miało takie osobne drzewko, czy wszędzie to będzie to samo. Jak będzie wszędzie inne, to to będzie, to będzie spoko. A, i tu chyba mamy właśnie te, te jednostki, jakie będziemy mieć. Pierwsza linia, e, wsparcie, mamy <clears throat> ciężką piechotę chyba to jest, nie wiem, co to znaczy, inflan, infantry, swordsman, macie rycerzy jakby. No, serio wygląda to całkiem dobrze. Później macie jakby coraz bardziej nowoczesne, zmechanizowane. Tu macie już czołgi. Fajnie. Ty, albo mi się wydawało, albo ja widziałem tam jakieś nawet z przyszłości. Dokładnie, jakiś future drone. Nie, to chyba nie było, ale no tego chyba jeszcze nie ma na świecie. Nową armię, e, to nie wiem w sumie, co znaczy. E, a właśnie, możemy tutaj sobie przydzielać te jednostki jakoś. Zupełnie inaczej to wygląda. I zobaczcie, on nie klika żadnych tur, a automatycznie się tutaj wszystkie pieniądze zarabiają. Nie gadajcie, że eventy będą w normalnej, normalnej grze, to... Ej, to serio, to mnie akurat zaskoczyło. Ciekawe, jak będzie wyglądać ta rozgrywka na współczesnym świecie, bo to będzie na pewno dużo bardziej ciekawe.
No ale w sumie, w sumie to teraz nie mamy jak tego zobaczyć, bo chyba on tutaj cały czas gra. Tak, tutaj. Cały czas. Ciekawe, czy będzie jakoś pokazana ta wojna. Dokładnie, i tych jednostek będzie chyba mniej, bo to będzie też w formie jakby tych dywizji. A tak jak macie w Hearts of Iron, po prostu taka jakby kopia Hearts of Iron, nie wiem. Trochę to dziwnie wygląda, skoro to jest w takiej formie zrobione. Ej, dobra, tu, tu jest coś, tu jest coś nowego. E, jakieś chyba Civilization Legacy, nie. Nie wiem, co to znaczy, dobra, ja muszę angielski się podszkolić. Macie tutaj jakby ranking cywilizacji, to było wcześniej, ale że Australia jest tak wysoko. I to wygląda całkiem podobnie. Polska. Polska istnieje, let's go. Dobra, możecie sobie nawet tych generałów wojska wy, wybierać, także to też podobnie w sumie jak w Hearts of Iron. E, Nie wiem w sumie, czy to będzie lepsza gra niż Hearts of Iron, czy gorsza. Na pewno zupełnie to, no może trochę jest, ale jest dużo mniej podobne do Age of History dwa niż, niż myślałem, że będzie, bo w sumie to dużo bardziej zaawansowane. Szkoda, że nie mamy aktualizacji do Age of History dwa. To było naprawdę ciekawsze, żeby jakieś błędy ponaprawiali. Coś takiego. Możemy budować w ogóle jakieś zmechanizowane farmy. Tory możemy budować, możemy budować bazy militarne. E, tutaj mamy w ogóle administracja, e, jakby wojsko i ekonomia militarnych, albo nie, wróćmy jeszcze do tych administracyjnych. Mamy jeszcze bibliotekę, nie wiem, co będzie dawać w sumie. Mamy schron na po prostu, dobra, a z tych militarnych to jest chyba zbrojownia, baza militarna. Mm, dalej jest, są jakby mury, zamek, a nie wiem, co jest palisade, więc nieźle. Z ekonomicznych to chyba możemy budować kanał, farma zmechanizowana. Mm, nie wiem, co to jest. E, tory i power plant, cokolwiek to znaczy. Mm, ale nie wiem, chyba, chyba całkiem spoko to wygląda. Nawet szkołę będzie można robić, więc może będzie coś związanego z wykształceniem naszych mieszkańców. Możemy brać nawet pożyczki. W sumie to wtedy też to było w Age of History dwa, ale mamy tutaj sporo tych opcji, serio. Myślałem, że to będzie bardziej trochę prostsza gra. No i dobra, on chyba teraz wypowiedział wojnę. E, właśnie chyba Francji, albo nie. Może chyba dostęp, nie.
Już serio nic nie wiem, czy on... Czy on zaatakował tą Francję? Chyba tak. Tak mi się wydaje. Więc właśnie tak będzie wyglądać wojna, że stopniowo będziemy przejmować mm, tereny wroga, ale tak chyba większe tereny niż... Tak, dok- dokładnie. Tak wygląda okupowana prowincja. Jak na razie. I tak będzie wyglądać wojna po prostu. I chyba będzie się też liczyć jakby siła naszych jednostek. Czyli jak będziemy mieć na przykład jednostki zmechanizowane, to będziemy mogli ich je- mieć mniej. Wróg będzie mógł mieć więcej niezmechanizowanych, a my wygramy, także tak to będzie właśnie wyglądać. Widzieliśmy przed chwilą y, straty, jakie jak będą. Będą ile żołnierzy straciliśmy, nie ile mamy, ile zginęło i... O, chyba... Reter... Nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, jakby wybaczcie, że nie wiem połowy rzeczy, ale... Yy, ale to jest dla mnie coś nowego w ogóle. Co to znaczy jakby to, że to jest Algieria, Francja, są chyba nasi wrogowie? Nie wiem w sumie. Jak widzimy, odesłał wszystkie swoje jednostki na, do państwa, nie wiem. Nie rozumiem teraz, co, co tu się dzieje. Czemu on kieruje francuskimi jednostkami? To jest serio dziwne. A, o, okej, bo oni mu teraz odbili to, dobra, to rozumiem. Okej, i teraz widzimy jak... Dobra, to działa tak jak w Hearts of Iron, że jak atakujecie jakąś prowincję, to po prostu później jak te, te jednostki nie znikają, tylko one się przesuwają i mają chwilę odpoczynku. W ogóle na tych okupowanych prowincjach chyba będziemy mogli budować swoje rzeczy, tak jak to było w pierwszej, w drugiej wersji Age of History. Czyli jakby będziemy mogli budować porty i tak dalej. W ogóle właśnie, czy tam, czy można było budować porty? Tutaj, bo nie widziałem tego jeszcze. Jeszcze capital mamy opcję, czyli stolica. Harbor, nie wiem co to jest. Mm. A nie, to jest, to jest jeszcze ekonomia. Tu mamy, mamy urząd podak-, urząd podak-, no wiecie, biuro podatkowe, e, pałac jakiś e, taki główny, produkcję, co tworzymy, co, jakie owoce i z tego chyba zarabiamy też. Dobra, ta mapa wygląda coraz bardziej dziwniej. Teraz widzimy, czego się najwięcej produkuje chyba gdzie. Chyba, nie wiem. Widzimy tu jakąś zakładkę Wonders, bo Wonders, nie mam pojęcia, do czego to służyło. E, Mamy tutaj jakieś... Co to jest Wonder? Proszę napiszcie w komentarzu. A Manpower mamy... Jak dla mnie to jest po prostu jakaś druga wersja Hearts of Iron, bo nie widzę zbyt dużej różnicy. No i to koniec. Także czy dowiedzieliśmy się czegoś nowego? Dowiedzieliśmy się, ale czy jest to dużo nowego? No nie wydaje mi się. W sumie to mówię, taka druga wersja Hearts of Iron, może jest kilka więcej rzeczy, ale uważam, że Hearts of Iron jak na razie jest chyba lepszą grą niż to, co tutaj nam pokazano. Także nie wiem, nie wiem, nie wiem, napiszcie, co myślicie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, suba. I oczywiście w opisie macie link do tego, co tutaj oglądaliśmy. No, także tyle na dziś. Trzymajcie się, następnego razu. Tu macie kolejne filmy czy coś takiego. Cześć.